Los trędowatego, mówiąc jednym słowem, straszny. To z przykazania Bożego. Miał mieć rozerwane szaty i wołać nieczysty. Będzie mieszkał w odosobnieniu. Jego mieszkanie będzie poza obozem. Wszystko po to, by obronić zdrowych. Nie było innego sposobu, nie było lekarstwa. To w pewnym sensie słuszne, ale też nie do końca. Pamiętajmy, że oprócz tych chorób ciała, które są widoczne, które są groźne, które rozumiemy najlepiej, w Starym Testamencie jest bardzo dużo wskazówek o tym, jak unikać chorób duszy. Więc to nie jest tylko taki obraz, że to jest najważniejszym zagrożeniem. Niemniej jest to sytuacja i nauka dla nas bardzo ważna. Jeśli o ciało tak bardzo dbamy i mamy prawo, nawet z polecenia Bożego, powinniśmy jeszcze bardziej troszczyć się o duszę, bo jej choroby to o wiele gorsze skutki, aniżeli choroba ciała. I znów trędowaty w Ewangelii. Co się zmieniło? Zauważmy, nie wolno było dotknąć nawet trędowatego. A Pan Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go. A więc jakby złamał przepis. Ale też On jest Bogiem, który leczy każdą chorobę. Piękna modlitwa trędowatego, taka rzeczywiście z głębi nędzy. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A więc ten człowiek odrzucony przez ludzi miał na pewno bogate życie wewnętrzne. Zaufał Bogu, zaufał tak całkowicie, wierzył, ale zostawił Jego wolnej woli. Możesz. Oczywiście, że on prosił całym sobą, ale gotów był przyjąć także i odmowę. To dlatego Jezus go potraktował w taki sposób. Chcę, bądź oczyszczony, i trąd go opuścił. Bóg wszystko może. Ale znowu odczytajmy trochę głębiej ten obraz. Trędowatym może być każdy grzesznik. To taka przenośnia. My nie wiemy, jak wygląda dusza w grzechu, zwłaszcza w grzechu ciężkim czy nałogowym. Wiemy z całą pewnością, że dla Boga jest to odrażający widok. On świętość najwyższa, a tu Jego stworzenie umiłowane na takie drogi zeszło.
Jeśli rodzice kochający dziecko widzą, jak to dziecko się stacza, nie mogą się nawet z tym pogodzić, szukają wszelkich sposobów ratunku, to cóż dopiero nieskończona miłość i nieskończona świętość. Dlaczego my tak łatwo lekceważymy, pomijamy trąd duszy? Bo nie widzimy? Wiara nam mówi, sumienie nam powie, że to jest coś strasznego, co się stało, że tak być nie może, że człowiek do kogoś należy, przed kimś zda sprawę z każdej chwili swojego życia i nie ma drugiego życia na poprawkę. Jest to jedno jedyne. Trzeba więc jak najszybciej wyzbyć się tego trądu. Jak? Przyjść do Jezusa i tak jak ten chory powiedzieć, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I mamy sakrament oczyszczenia, mamy sakrament pojednania, pokuty. Z każdego grzechu Bóg chce wyciągnąć człowieka, obyśmy uznali ten trąd duszy, żeby nam nie było dobrze w tym trądzie chodzić całymi miesiącami, niekiedy i latami, jakby się nic nie działo, a człowiek wtedy rzeczywiście psuje się wszystko, co w nim harmonijne, piękne, dobre i Boże, co rozumne, i robi największe głupoty. To jest takie spustoszenie i dlatego później powrót jest często bardzo trudny. Wymaga wysiłku, wymaga też i czasu. My byśmy chcieli za jedną zdrowaśkę, jak za naciśnięciem guzika, wszystko zmienić. Panie Boże, gdzie jesteś? Bo ja już chcę, a Ty nie. To nie tak. Ta choroba wymaga niekiedy długiego leczenia, jak gdyby powtórki. Kiedyś lekceważyłem grzech, a teraz muszę docenić wartość miłości Bożej, jedności z Bogiem, tej łaski, którą nazywamy uświęcającą, czyli tej, która nas czyni dziećmi Bożymi, przebóstwia. Jezus odprawił go, nikomu nic nie mów. W tajemnicy dokonuje się sakrament pojednania. Nie wolno kapłanowi pod grzechem jednym z najcięższych zdradzić tej tajemnicy. To jest też potrzebne. To jest tylko między Bogiem a człowiekiem. Do czasu, bo kiedyś na sądzie wszystko, cośmy na ucho mówili, będzie na dachach głoszone. Wszystko będzie upublicznione. Jeśli nam teraz tak bardzo zależy, żeby ludzie się nie dowiedzieli, co dopiero wtedy, gdy przed wszystkimi Stanie się jasne i jawne całe nasze życie. Dobrze jest o tym pamiętać. Nie ma grzechów ukrytych, nie ma grzechów czysto indywidualnych. One zawsze zatruwają całą społeczność. Jest nawet tak zwana atmosfera grzechu, atmosfera trądu. Zauważmy, jak ona się rozszerza. Gdzieś w domu ktoś zejdzie na złe drogi, ale mieszka razem, a później inni albo i następne pokolenia bardzo często idą też tą drogą grzechu. I atmosfera, jeśli to jest jeden dom w miejscowości, jeszcze można jakoś wytrzymać, ale jeśli to się dzieje w coraz większej liczbie domów, jeśli to się dzieje w dużej części narodu, ileż to grzechów w tej chwili tolerujemy, bo takie czasy, bo dzisiaj i tak wszyscy. Obłudne i kłamliwe tłumaczenie. Każdy ma jedno swoje sumienie. Nie będzie się tłumaczył innymi, ale też i będzie brał odpowiedzialność za to, że gorszy innych, czyli wpływa na ich grzechy. Prośmy gorąco najpierw o tę świadomość, czym jest grzech, że trąd ciała w porównaniu z trądem duszy jest tylko znakiem, i to słabym znakiem tego, co się dzieje w człowieku, gdy wpada i toleruje grzechy, gdy już lekceważy, gdy każe czekać Bogu pod drzwiami i to bardzo długi okres czasu. Oto stoją drzwi kołacze, jeśli ktoś drzwi otworzy, wejdę. Dopiero człowiek pozwala Panu Bogu siebie ratować. To aż przykro mówić, ale bardzo częsta sytuacja. Czekaj sobie, a teraz ja rządzę. Trzeźwość to jeden z wielu przykładów, ale dziś i nieczystość, i nierząd, takie życie zupełnie bez liczenia się z Bogiem, z sakramentami, a ile nienawiści w sercach ludzkich, a ile nieuczciwości, zdzierania skóry z drugiego człowieka. Dziwimy się, zrzucamy na innych winę, a myśmy się też przyczynili, może małym strumyczkiem, do tej atmosfery kłamstwa, grzechu, trądu. I po to jest Kościół, i po to przyszedł Chrystus, bo już człowiek swoimi siłami na pewno by nie, nie uzdrowił sytuacji. Bóg tak, On może wszystko, może dotknąć trędowatego i nie tylko, że sam się nie zarazi, ale jego uleczy. Po to jest Kościół.
Dlatego taka nienawiść szatańska, bo ten fundament ludzkości zniszczyć, to znaczy zniszczyć całą ludzkość. To jest w zamierzeniu złego ducha. Nie tylko atak na Kościół, nie tylko na ludzi wierzących, w ogóle na człowieka, na małżeństwo, na rodzinę, na narody, na wszystko, co przypomina Boży obraz i podobieństwo. Dlatego Kościół ustami apostołów i później wszystkich następców przypomina zawsze, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Wszystko, nie tylko jakiś czasem uczynek w wyjątkowym czasie. Wszystko, co czynimy, na chwałę Bożą mamy czynić, a znaczy to w łasce uświęcającej, czyli bez grzechów ciężkich. Nie bądźcie zgorszeniem, bądźcie naśladowcami moimi. I na pierwszy rzut oka to taka zarozumiałość, wzór. Tak, ale zaraz Paweł dodaje, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. I to jest szkoła. Najpierw mamy nauczyć się naśladować Chrystusa, a potem iść do ludzi i mówić im, proszę, tak żyję i wy też tak możecie żyć. Naśladujcie mnie. Nie trzeba słów. Wystarczy niekiedy przykład. Ściągają krzyże i to znowu nachalnie wraca. Cisza. Demoralizują dzieci. Cisza. Wprowadzają takie czy inne programy, ustawy państwowe. Cisza. To znaczy godzimy się na to wszystko. Żeby zwyciężyło zło, wystarczy, aby dobrzy nie robili nic. Wszystko, cokolwiek czynicie, na chwałę Bożą czyńcie. Bądźcie naśladowcami tych, którzy przed nami przeszli także przez tę ziemię i zostawili świadectwo. Jesteśmy tego dowodem. My też jesteśmy wierzącymi, jesteśmy kolejnym ogniwem pokoleniowym w całej historii naszej. Co będzie po nas? Czy ten trąd opanuje całą tę ziemię, czy też Duch Święty na modlitwy Jana Pawła, wszystkich świętych zbawionych, a nade wszystko naszej Pani Królowej. Czy rzeczywiście Duch Święty odnowi oblicze tej ziemi? O to się gorąco prośmy. To będzie też wspaniała intencja na cały Wielki Post. O takie odrodzenie chodzi. Odrodzenie w Bogu, a nie tylko w jakiejś dobrej woli ludzkiej, bo tylko Bóg może pokonać piekielne zło.
Jezus głosił Ewangelię o Królestwie, leczył wszelkie choroby wśród ludu. I dzisiaj też pragnie to czynić, także przez nas. Amen.